Cześć, witajcie, jestem Marek. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak, jak kserować. Pamiętacie tą kartkę, którą robiliśmy na Paincie w poprzednim poradniku? To teraz wam pokażę, jak ją skserować. Nigdy nie umieszczajmy kartki tak. Nie wiem, czy to każdy wie, ale raczej chyba każdy wie, że trzeba kartkę umieścić nie tak stroną tutaj, to sobie skserować do góry, tylko trzeba to umieścić do dołu. Ta taśma, ta czerwona taśma oznacza martwe pole, czyli tam, gdzie się nie kseruje w ogóle. I zapomniałem jeszcze, jak wysunąć tacę odbiorczą w tym modelu drukarki. Trzeba zrobić to tak, szybko, sprawnie i tak. I już. Teraz jak tego jest wyłączona, czyli uśpiona, to klikamy to. Ona tylko nic się nie dzieje, wychodzi z trybu uśpienia, ale trzeba jeszcze raz to, to samo kliknąć, czyli to, żeby zaczęła kserować. Jedna kopia. Tu pokazuje, że niby nie ma tuszu, ale tusz tak naprawdę jest, bo tam po prostu jest zestaw po regeneracji, cartridge. Dlatego, nie poka- dlatego pokazuje, że nie ma tuszu, ale tak naprawdę jak widać tusz jest. O. Skserowane. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny. Dziękuję za uwagę.